There's something missing. This apparition where the light once shined. I know it's hollow. I guess we all know when it's time.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym po długiej przerwie odcinku z Battlefielda 3. Zagramy sobie Battlefielda na PC w trybie szabrownik. Jesteśmy już w grze. Jak widzimy, bardzo dużo się dzieje. Mamy tutaj ponad 30 graczy na mapie. Ja byłem przyzwyczajony cały czas do gry na konsoli, a teraz gramy sobie na PC i są różnice, szczególnie w grafice oraz ilości graczy na mapie i intensywności rozgrywki, co się bezpośrednio przekłada na radość z grania i tak dalej, i tak dalej. Chociaż nie żebym narzekał na konsolę, ale jednak to na pewno da się odczuć. Dobra, padło paru. Aj, dostałem w plecy, mogłem się odwracać, ale zabrakło mi amunicji. Niestety dostałem z Magnuma. Magnum, ciekawa broń. Taki rewolwer. Jeden z niewielu rewolwerów w ogóle w Battlefieldzie. Rzadko go używałem, ponieważ trudno z niego trafić. Jak się trafi, to przeciwnik ginie dosyć szybko, ale jednak jesteśmy <laughs> w takim, jakby to powiedzieć, szale, gdzie strzelamy trochę na oślep, no to trudno jest o jakiegoś killa. Dobra, podnieśmy sobie tutaj broń. Co to jest kusza? Ciekawe z lunetą? Nie, bez lunety, dobra. Zobaczymy, jak nam z kuszą pójdzie. Kusza jest dosyć nową bronią, bo doszła dopiero w bodajże czwartym chyba dodatku, czwartym lub piątym dodatku dogrywka, który przyniósł ze sobą również mapkę. Przyniósł również tą mapkę Epicentrum, na której właśnie rozgrywamy swój mecz. No i tak to jest. Wybierzmy sobie może jakąś inną broń. Niestety nie mam. Mam tutaj na PC dosyć niski poziom, level. Oj, dobra, coś tam strzeliliśmy. Niski level dosyć mam, ponieważ grałem dużo więcej na konsoli. Tutaj ktoś biegnie. Aj, mnie zaskoczyli. No niestety.
Pierwsze koty za płoty, kłoty za płoty, kłody za kłody. Jedziemy dalej, wybierzmy sobie, w sumie nie ma to chyba większego znaczenia, jaką klasę wybierzemy, dlatego jedziemy ze szturmowcem, ale wybierzmy sobie może, nie, M9. I tak tutaj cała rozgrywka sprowadza się do szukaniu broni, jak już ją znajdziemy, no to jest o wiele, wiele prościej. Trudno nie jest. Znajdowane bronie mają poziomy, pierwszy, drugi i trzeci, najlepszy. W zależności od poziomów podnosimy coraz to lepszą broń. No i oczywiście łatwiej jest kogoś zabić. O, ale tu ekipa. Dobra, jest kosa jeszcze na koniec. Troszkę sklatkowało, ale to nic, nie ma sprawy. Weszły 3 kile. Biegniemy sobie po kolejną broń. Oczywiście bronie nie mają nieskończonej ilości amunicji, jak tutaj widzicie, ta broń. Ona jest całkiem niezła, naprawdę. Mamy dodatkowo odblokowane. Jest całkiem niezła, ale nie na tak bliskie dystanse. Kurczę, zapomniałem sobie włączyć stoper. Jak widzieliście, nie mamy pełnej amunicji, tylko jakiś tam jej zapas. No bo to by było bez sensu. Chodzi o to właśnie, żeby znajdować bronię i cały czas być w ruchu, nie kampić i tak dalej, bo jak będziemy kampić, to po prostu nam zabraknie amunicji. Dzięki temu rozgrywka jest o wiele bardziej intensywna. O Jezu. MPP. To jest M5K. Bodajże karabinek szturmowy? Nie ma karabinek po prostu. Tam ktoś jest. Ale ja się tam nie zapuszczam, bo mógłbym łatwo stracić życie. Dlatego wyjmiemy sobie pistolet. Mam pistolet, czy nie? Mam. Okay. Tutaj powinna być broń, dokładnie. Bo <laughs> jak widzicie, ponownie mówię. Bronie respawnują się, czy tam respią, nie wiem. W tych samych miejscach, bądź podobnych. Jest ich całkiem sporo rozrzuconych po całej mapie. Także większego problemu nie ma. No. Polecam sobie sprawdzić, jeżeli ktoś mało grywa w ten tryb. Polecam jak najbardziej. Jest intensywnie, połączenie close quarter z podbojem. Jak najbardziej, plus nutka czegoś nowego, czyli podnoszenie broni. Jak najbardziej na plus. O, granat, dobra, to był sojuszniczy granat, także nam nic nie zagrażał. Biegniemy sobie teraz w stronę tej broni, tutaj za biureczkiem, kusza z lunetą. Spróbujemy coś dalej, troszkę dalej ustrzelić.
Z większego dystansu. Ale z kuszy to ja niestety szału nigdy nie robiłem i chyba robić nie będę. Ale już ktoś chyba napiżdżał niestety, dlatego wycofujemy się jak najszybciej, żeby nas nie zabili. Jak to coś tu zmienili, coś tutaj... O, spasy sobie weźmiemy, nigdy nie przepadałem za kuszą. Sorry chłopaki, że wam zagarnąłem broń, ale niestety ja też potrzebuję czegoś do strzelania, to masz. Dobra, jeden. Dobra, drugi, mamy awans, prawdopodobnie trzeci, prawdopodobnie... O, 26 młodszy chorąży. No, także jak sami <laughs> widzicie, szału jeszcze z levelem nie ma, ale jest szał, mam nadzieję, że z killem. <laughs> Jezu, ja się przechwalam. Nie, no żartuję oczywiście. O, drobne dropy, ale to nic. Ale to nic. Zabijemy go, zabijemy go. Nie, niestety mamy asystę, ale nie było najgorzej. Trzecie miejsce w zespole. Nie jest źle. Jedziemy dalej, nie zatrzymujemy się. Sprawdzę sobie tylko stoper. Jest dobrze, jest dobrze, jest. No, to jest moje pierwsze nagranie od dosyć dawna, dlatego no, <laughs> może nie czuć takiej płynności, nie wiem, mówienia i tak dalej, i tak dalej, ale mam nadzieję, że to z czasem się zmieni i będzie dobrze się wam to oglądało. Dobrze. Cofnijmy się tutaj po nową broń. Już mało amunicji mieliśmy i spróbujmy od prawej strony zajść naszych przeciwników, bo tutaj widzę, że ostra walka na lewo się toczy, a tymi wąskimi korytarzami nikt właśnie <laughs> nie próbował się przedostać. Aj, tu zginę chyba, co? Czy przeżyję? Aj, aj, ale nie, było całkiem nie najgorzej. Było całkiem nie najgorzej. Idziemy dalej. Mamy przejęte 2 punkty niestety, także nie jest najlepiej. Dobra, ładnie. Połóżmy się, przeładujmy, poczekajmy taktycznie. <laughs> Nikogo nie ma, ale nie jest najlepszym pomysłem. Nie, jednak jest tutaj kolega. Nie było to najmądrzejsze, no ale udało się kogoś zabić. Nie było to najmądrzejsze, ponieważ miał on shotguna. No a shotgun, jak wiadomo, nie jest dobry na większe odległości, a tutaj właśnie byłem wystawiony tutaj na całe pole. Dobra, wypuszczmy tego chłopka. Ajajaj, tutaj jeszcze nas ktoś próbuje troszkę ponękać, ale my się nie damy. Taktyczny odwrót. <laughs> My się nie damy i zabijemy go. Tak, zabiliśmy go. Trochę na farcie, ale wiadomo, wszystko co robię jest na farcie. Na B. Przejmijmy sobie B. Dokładnie tak samo jak na Close Quarters mapy przejmujemy błyskawicznie. Tryb jest wariacją podboju. Bardzo ciekawą, jak już mówiłem, bardzo Wam polecam. Jako miłą odmianę od podboju i szturmu, czyli klasycznych trybów Battlefielda 3. Oho, widzę tam ktoś jest. Ale my sobie damy spokój, mam nadzieję, że ktoś go tam dobije. Dlatego, że mamy shotguna, nie ma sensu się zapuszczać na takie walki dalekodystansowe. Aj, mogłem zaczekać na niego, a nie iść do niego, no ale troszkę go tam podrażniłem. <laughs> Oj, faj, fatalny, fatalny resp. Ale to nic, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Losowy punkt odrodzenia. Jedziemy dalej. Kolejna broń do podniesienia. Kolejne fragi czekają. <laughs> Rzućmy granat, bo tutaj widzę, że ktoś był, ale chyba poszedł sobie. Wykurzyliśmy ich, podnieśmy nową broń, biegnijmy. <laughs> Tam wiem, że ktoś jest. Widzę na mapie, aj, zabiłem go, także nie jest źle. W trybie szabrownik niestety nie mogą nas podnieść koledzy, ponieważ mamy do dyspozycji tylko i wyłącznie naszą broń oraz, jak to się nazywa w polskiej wersji, atuty chyba? Chyba tak, zaraz wam powiem. No to mamy. <laughs> Bieg drużynowy i tak dalej. Możliwe, że atuty. Nie ważne. Przejmijmy sobie A z kolegami tutaj. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Co do moich filmików, mam nadzieję, że będą się pojawiały co jakiś czas na moim kanale, także możecie dodać go <laughs> do subskrypcji, że tak nieskromnie to powiem. No jeżeli wam się oczywiście spodobają. Jedziemy dalej. Ej, coś mi dostał. Oj, ja tutaj jeszcze jakaś paróweczka leżała chłodna, ciepła, zimna. Ojej, a ten co mi tutaj latareczką? Niepoprawnie, niepoprawnie, nie. Trochę bez sensem jest, że latarki świecą tak mocno po głowach, zresztą te klasery. Niby mieli to poprawić w jakimś tam patchu, ale nadal pizgają jak nie wiem co. O ja, a tam co jest? Ktoś się wysypał.
Ojej. Cofnijmy, oni tu przyjdą, dlatego sobie tutaj zaczekam. Albo nie przyjdą, bo nasi koledzy mnie osłaniają. Nasi moi koledzy. Aj, myślałem, że ktoś jest. No, odsuńmy sobie nową broń. Biegnijmy dalej na prawo, na pewno ktoś jest. Dlatego rzucimy mu granat. Taką niespodziankę robimy. Bijmy tutaj, tu nikogo nie ma. Na pewno tu ktoś był. A, nie jest. Chyba, że już zginął? Nie. Dobra, zginął, zabili go. Cofamy w takim razie na pole walki. Na B, bo tam widzę, że trwają ciągle zażarte walki o to targowisko. Ajajaj, amo, amo. Dobra, zabiłem go jakoś. I nawet przeżyłem. Co jest bardzo, bardzo dobre. Spróbujmy ich... O, nam D przejmują, także nie spróbujemy ich oflankować, tylko przy... Ojej, ojej, jak to jest, że rzuciłem się na nich z jednym nabojem, tego nie wiem. <laughs> Mamy tutaj bieg drużynowy. Zrespmy się może na losowym punkcie. Gdzie my jesteśmy? Tu, ojej. Trochę nas na zadupiu, ale nie jest źle, ponieważ mamy tutaj blisko punkty do przejęcia. Weźmy sobie tę broń. Tak jak mówiłem, ona jest dobra, tylko troszkę na większe dystanse. Tutaj może coś popróbujemy. Nikogo nie ma. Wszyscy się biją o te punkty tutaj w środku. Chyba? Nie, nie. Oni są tam. Także sobie tutaj może... Aj! Ale ma odwrót, zapomniałem o tym. Tam jeszcze ktoś jest. Aj! Niepotrzebnie próbowałem przejść, ale rzuciłem im granat. Niestety nie poskutkował. Jak wiecie, jesteśmy z czasem? Jeszcze chwilkę, aż mi palec strzelił. Ale to jest wojna. Tutaj wszystko strzela, kości. To jest normalne. <laughs> Łamią się. <laughs> Tam jakaś ptaszyna próbuje przejąć E, ale mam nadzieję, że im pokrzyżuje plany. Granat, tak jest. Będzie coś? Nie, nawet nie zadałem damage'u. Nie, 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 dobrze, niedobrze, kobra. Niedobrze. Wełniany beret. Moherowy.
No. Musimy znaleźć sobie broń. Gdzie to jest broń? Tutaj powinna być za ladą. Ale niestety nie ma już. Kolega tutaj szachnął mi. Dobra, przejmujemy D, nie zdążyłem. Biegniemy dalej. Tutaj widzę jakieś ptaszynki. O, rzucił się mi pod celownik. To nie było najmądrzejsze. Nie róbcie tego w domu. Jest granat, jest damage. Aj. Nie, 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 nie. Cofnijmy się, bo to nie jest dobre. Gdzie tu jest broń? Taktyczny odwrót po broń. Co ty tutaj, gościu, wymieniasz sobie broń co chwilę won. Nie ma, nie ma broni, nie ma broni. Tam sobie są. Tam sobie są. Ojej, no ale zlamiłem. Chociaż ich przygwoździłem, także nie jest źle. Coś tam zrobiłem dla drużyny. Nawet zabiłem kogoś, nie. Ale mnie też zabili. Kapitan Frank Ostiers. Czy ty występowałeś w jakimś filmie? Bo kojarzyłem cię. <laughs> Nie, dobra. Komando Foki. O. Hello, Sakari Dama. O, okay. O Jezu, o Jezu, nie, nie, w plecy. Miałem operację na plecy. Lecimy, lecimy, lecimy z tym koksem. Cześć, cześć chłopaki, nie bójcie się, chodźcie ze mną. Agresywnie, ofensywnie, cały czas do przodu, nie bójmy się zaatakować. Rzucajcie granaty, nie bójcie się walczyć. Tak jest. Widzicie? Tak się zabija. Ej, ej, ty miałeś krew na twarzy. To była moja krew? Nie, bo mnie nie drasnęli. Plecy, plecy bez sensu. Od rzeczy. Czym też nie. A, no. Weźmy sobie poziom drugi <laughs> i zajdźmy ich tutaj jakimiś ścieżkami pobocznymi. Albo oni mnie zajdą ścieżkami pobocznymi. Połóżcie, połóżcie i czekamy, i czekamy, i czekamy, i czekamy. Gdzie jesteś? Byłeś za mną. Wiem, że tu... Połóż. Niedobrze, kolego, niedobrze. Jesteś moim wrogiem od teraz. Jak to było? Jeszcze jedno słowo, a staniesz się moim śmiertelnym wrogiem. Jeszcze jeden strzał, a staniesz się moim śmiertelnym wrogiem. O, to jest przełożenie tego tekstu na realia battlefieldowe. Jeszcze jeden strzał, a zostaniesz moim tym śmiertelnym wrogiem. Dobra, widziałem ciebie, ptaszyno. Masz tutaj. Oj, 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 nie, nie, nie. To nie tak miało być. To nie tak miało być.
Ale to nic się nie stało. Uuu, ktoś ci tutaj ała zrobił. Aj, plecki. Plecki, plecki. Dajcie mi broń, kolego. Daj broń. Fajna czapka. Fajna czapka. Rzućmy granat, bo oni będą z tamtej strony szli. Jestem tego pewien. Nie, nie jestem pewien, jestem słabym jasnowidzem. Albo... No, słabym strzelcem też jestem niestety. <laughs> Bywa. Chociaż statystyki nie są najgorsze, szału nie robię, ale nie jest źle. Nom, nom, nom. Dobra, tam coś postrzelałem. Tutaj będzie czekała na mnie jakaś spluwka? Jest, jak zawsze. Ona mnie nigdy nie opuści, zawsze będzie na mnie czekać. Oj, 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 co to za broń? Dobra, jest. Aj, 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 czekaj, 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 czekaj. Jest jakaś snajperka. A gramy niestety, nie wiem, niestety, niestety, ale w tej chwili dla mnie niestety, ponieważ to jest tryb normal i nie zabijam snajperką na jeden strzał, chyba że w głowę. Także widzicie, jak to wygląda, jak prezentują się moje filmiki. Mam nadzieję, że wam się to podoba. A tymczasem borem lasem będziemy kończyć pierwszy filmik na moim kanale od bardzo, bardzo dawna. Także pozdrawiam, polecam się na przyszłość, <laughs> oglądajcie mnie, jeżeli coś tam wypuszczę. To był Battlefield 3, AsiikPL. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu, jeżeli tak, to jesteście bossami. Na razie, cześć, pa pa!
There's something missing. This apparition where the light once shined. I know it's hollow. I guess we all know when it's time.